Witam Was bardzo serdecznie w politycznym przeglądzie tweetów. W zeszłym tygodniu na polskim Twitterze mówiło się m.in. o wolnościowcu z PiS, o bardzo odważnej decyzji prezydenta Andrzeja Dudy oraz o konkursie PWN na młodzieżowe słowo roku. Media próbują ze mnie zrobić rewolucjonistę, a ja jestem wolnościowcem, przekonuje minister edukacji i nauki Przemysław Czarnek. Okej, panie ministrze Czarnek, rozumiem, że zaczynamy pracę nad likwidacją karty nauczyciela, likwidacją państwowej podstawy, prywatyzacją szkół, bonem oświatowym i nie dyskutujemy z ZNP. To tak na początek. Przyszło panu zarządzać szkołami, w których trwa komuna. Do dzieła. Nie pajacuj, to wprowadź bon edukacyjny i sprywatyzuj szkolnictwo wyższe. Bądź prawdziwym wolnościowcem, a nie udawanym. Jak członek tak skrajnie etatystycznej i socjalnej partii jak PiS jest wolnościowcem, to ja jestem komunistą. Panie Przemysławie, co pan za bzdury doktrynalne opowiadasz? Minister Czarnek mówi, że jest wolnościowcem, minister Kowalski o wolnościowym powiewie, a premier Morawiecki, że Polska jest w awangardzie walki o prawdziwy wolny rynek. Mam prośbę. Nie wycierajcie swoich socjalistycznych mord wolnością, bo nie macie z nią nic wspólnego. Przemysław Czarnek. Radykalnych zmian w szkole nie będzie. Przemysław Czarnek, wolnościowiec, jednocześnie członek Prawa i Sprawiedliwości, głosuje za podwyżkami podatków, za wprowadzaniem nowych podatków i nowych regulacji. Jako minister nauki i edukacji nie zamierza wprowadzać radykalnych zmian w szkołach. Przecież to zwykły socjalista, a nie żaden wolnościowiec. No i w końcu wszystko się wyjaśniło. To pan prezydent Andrzej Duda otwarcie stoków rodakom załatwił.
Prezydent Duda zadzwonił do mnie od razu w poprzednią niedzielę i to on bardzo stanowczo powiedział mi, że nie zaakceptuje zamknięcia stoków. Zaapelował też, żebym wypracował wraz z branżą narciarską specjalne procedury sanitarne, co też się stało i co umożliwiło otwarcie stoków.
Okazuje się, że wśród znajomych mam jasnowidza. Wiadomość o otwarciu stoków pojawiła się 30 listopada, a tutaj tweet z 24 listopada. Panie prezydencie, załatwione, stoki otwarte, ale zakaz wyjazdów na zimowiska dla plebsu dalej obowiązuje. Andrzej Duda po wykonaniu telefonu do Gowina, w którym powiedział, że nie akceptuje zamknięcia stoków. Ta wypowiedź jest w gruncie rzeczy przerażająca. Pokazuje, jak rząd walczy z pandemią. Nie wierzyłem, że to prawda, ale na stronie internetowej też to piszą, a zatem można odetchnąć z ulgą i ogłosić, że prezydent Andrzej Duda już przygotowany do sprawowania obowiązków w sezonie zimowym. Ja chciałem tylko nieśmiało przypomnieć, że pan Duda sam się nie wybrał, ani w tym roku, ani tym bardziej 5 lat temu. Pan premier Gowin chyba nie chciał ośmieszyć pana prezydenta, ale Mając na uwadze zamiłowanie prezydenta do nart, wyszło i zabawnie, i złośliwie. No cóż, okazuje się, że dzień później wicemarszałek Ryszard Terlecki powiedział w sumie coś jeszcze bardziej złośliwego. Prezydent Andrzej Duda jest miłośnikiem narciarstwa, więc jest zainteresowany tym, żeby wyciągi działały, mówił Ryszard Terlecki.
Z tego co wiem, pan prezydent jest miłośnikiem narciarstwa, więc rozumiem, że jest zainteresowany tym, żeby wyciągi działały.
Demokracja w swoim najlepszym wydaniu. Z tego wynika, że gdyby prezydent oprócz jazdy na nartach lubił też chodzić do kina, teatru, opery i oglądać zbiory muzealne, mogłoby być inaczej niż jest. Szkoda, że nikt w PiS nie jest miłośnikiem dobrze działającej gospodarki, wolności obywatelskich, polskiej konstytucji, praworządności oraz rozumu i godności człowieka. Aż szkoda, że prezydent nie jest miłośnikiem wszystkiego. Szczerze mówiąc, to jeśli chodzi o te takie wywiady typu łapanie posłów na korytarzu, to zawsze najchętniej oglądam te z Ryszardem Terleckim, bo to, jak on krótko i cynicznie odpowiada na wszystkie pytania, pokazuje dobrze podejście PiSu do ludzi. Jakbyście sobie wybrali na prezydenta człowieka, który lubi restauracje, to byście mieli otwarte restauracje zamiast stoków. W czym problem? To już nie jest śmieszne. Ważą się losy milionów Polaków, a politycy decyzje podejmują na podstawie swojego hobby czy udziałów w danej branży. Nie zalicza się do nich? Trudno. Może znajdź sobie lepiej branżę, której miłośnikiem jest prezydent Andrzej Duda. Jestem dumna z naszego prezydenta, z takim zapałem, z taką odwagą, ponad partyjnymi podziałami. Podniósł słuchawkę i wywalczył u Gowina otwarte wyciągi narciarskie. Normalnie mąż stanu. I świat znów nam zazdrości. Decyzja prezydenta Andrzeja Dudy wzruszyła wicemarszałka Włodzimierza Czarzastego i chyba nie ma się co dziwić.
Wie pan, ja bardzo proszę, niech pan, naprawdę, bo się zdenerwowałem, niech pan nie będzie ironiczny w stosunku do prezydenta. Prezydent podjął najważniejszą decyzję w swojej drugiej kadencji. Proszę pana, to jest naprawdę, wiemy, że jest z nami prezydent. W Polsce nic się nie dzieje takiego, co jest ważniejsze od tego, czy będzie jeździł na stoku, czy nie. Jak pan śmie w ogóle jako dziennikarz zwracać uwagę prezydentowi po tak horrendalnej, ważnej dla Polski, dla Polaków decyzji? Panie prezydencie, naprawdę jest pan fantastycznym prezydentem.
Jeśli rzeczywiście takimi kryteriami kierują się rządzący, no to w sumie nie ma się co dziwić, że bardzo często ich decyzje są nielogiczne, nie są podparte konkretnymi danymi czy opiniami ekspertów. Powiem wam, że do kompletu brakuje nam chyba tylko zamknięcia lasów i szczerze mówiąc wydaje mi się, że jeśli będziemy mieli w Polsce trzecią falę pandemii, a na zewnątrz będzie w miarę ciepło, to rządzący nie będą mieli skrupułów, żeby ponownie te lasy zamknąć. Konkurs na młodzieżowe słowo roku 2020 został anulowany, ponieważ według PWN na 5 pierwszych miejscach znalazły się słowa niezgodne z regulaminem. Na pierwszym miejscu było słowo Sasin, Tym samym Sasin wygrał wybory, które się nie odbyły. Sasin w końcu wygrał wybory na najbardziej młodzieżowe słowo roku 2020. Niestety, słowo okazało się niezgodne z regulaminem, więc wybory zostały anulowane. Przypadek? Na pierwszym miejscu znalazło się nazwisko polityka na S oraz słowo od tego nazwiska utworzone. Jest już chyba regułą, że tam, gdzie pojawia się Sasin, wybory się nie odbywają. Konkurs PWN na młodzieżowe słowo roku, w którym wygrał Sasin, ostatecznie został anulowany i się nie odbył. To się samo komentuje. Miejmy nadzieję, że tym razem chociaż nie wydano 70 milionów. Okazuje się, że klątwa Jacka Sasina jest silniejsza, niż ktokolwiek mógłby pomyśleć. Jacek Sasin nie musi osobiście zajmować się daną sprawą, żeby ją zepsuć. Wystarczy, że nazwisko pana Jacka Sasina pojawi się w danym projekcie i efekt będzie dokładnie taki sam. To bardzo, bardzo niebezpieczna broń, która obecnie jest w rękach ludzi wyjątkowo nieodpowiedzialnych. Tak przy okazji, to nie jedyny konkurs, który został w zeszłym tygodniu odwołany. Dziennikarka Radia Z Beata Lubecka nominowana do Grand Press 2020 w kategorii wywiad. Beata otrzymała nominację za rozmowę z aktywistką Margot. Laureatów nagród Grand Press poznamy 8 grudnia. Szydercza, nieprzygotowana i transfobiczna redaktor Lubecka miałaby dostać Grand Press za rozmowę z Margot z września tego roku. To jakiś żart. Zdążyłem wymazać z pamięci ten żałosny wywiad, a tu taka niespodzianka. Wstyd. Czytam te komentarze i kabotyńskie oświadczenia o zrzekaniu się nagrody i myślę sobie, że ten wywiad ani nie zasługuje na nominację, ani na taką burzę. Padło w nim kilka, mam wrażenie, nieprzemyślanych pytań, ale robienie z Beaty homofobki i obskurantki to grube nieporozumienie. Wywiad był zły, bo się Margot skompromitował, a nie dlatego, że Lubecka zadała złe pytania. Jest jakaś nagonka środowisk postępowo-tolerancyjnych na dziennikarkę nazwiskiem Lubecka za to, że przeprowadziła normalny wywiad z niejakim Margotem, który okazał się kompletnym kretynem. Ależ te wykwity państwa o wywiadzie Beaty Lubeckiej z Margot są słabe. Jedni oburzeni, bo nie kupiła wydmuszki, drudzy, bo w ogóle zaprosiła. Rozumiecie, że ten atak ze wszystkich stron oznacza, że ta nominacja jest wyjątkowo trafiona? Jeżeli rozmowa Beaty Lubeckiej z Margot oburza, to koniecznie trzeba nominować redaktor Holecką za rozmowę z prezesem Jarosławem Kaczyńskim, skoro to o taki rodzaj dziennikarstwa nam chodzi. W tej sytuacji jako organizator konkursu podjąłem decyzję o rezygnacji w tym roku z wręczenia nagród w kategorii wywiad. Dramat. Ktoś krzyknął, że jeden wywiad nie był poprawny politycznie I ukarano wszystkich nominowanych. Ani wywiad z Margot konkurs Press mi się nie podobał, ani młodzieżowe słowo roku konkurs PWN. Ale takie ingerencje pokazują, że łatwo zachwiać wolnością, niezależnie od strony sporu. Niepokojące. Państwo z PWN i państwo z Grand Pressa udowodnili dzisiaj, że kompletnie niczym się nie różnią od polityków. Jak nam coś nie pasuje, to po prostu tego nie opublikujemy i tyle. Bardzo jestem ciekawa, czy warto. Żyjemy w czasach, w których wszystko może kogoś obrazić, każdy konkurs po fakcie anulować. Wystarczy fala twitterowego oburzenia, aby wywrócić stolik. Nawet młodzieżowe słowo roku jest politycznym polem bitwy. Jakoś to przetrzymam, niech tylko nie przekładają premiery Cyberpunka. Powiem wam, że kompletnie nie rozumiem decyzji o odwołaniu jednego i drugiego konkursu. W pierwszym przypadku, nawet jeśli wygrało słowo Sasin, chociaż na początku mówiono, że wygrało słowo Julka, no to co w tym złego? Jeśli organizujemy konkurs na młodzieżowe słowo roku, to chyba godzimy się na to, że jedno z tych słów może być polityczne i może nawet nie zgadzać się z naszym światopoglądem. Jeśli się na to nie godzimy i wybieramy sobie dowolne słowo, które ma wygrać, to tak naprawdę jaki to ma sens? Jeśli chodzi o panią Lubecką, to wywiad z Margot nie był najwyższych lotów, ale z drugiej strony bardzo dobrze pokazał, jaką osobą jest Margot i jak działają zbiórki na zrzutce organizowane przez takie osoby. Pani Beata zadawała również niewygodne pytania, czego inni dziennikarze akurat w przypadku Margot raczej nie robili. Najbardziej jednak dziwi mnie to, że pani Beata Lubecka została tylko nominowana. Przecież nie było wiadomo, czy tą nagrodę wygra. A mimo to, pod naporem lewackiej krytyki, zrezygnowano z wręczenia nagród Grand Press w kategorii wywiad. I tutaj ponownie, tak jak w przypadku konkursu PWN, jeśli możemy odwoływać dowolnego uczestnika, bo nam się nie podoba, to po co w ogóle organizować taki konkurs? Od razu przedstawmy laureatów odpowiednich kategorii, których wybierze odpowiednia redakcja i nie róbmy z tego cyrku. Od 1 stycznia przedsiębiorcy zapłacą o 76 zł i 20 groszy więcej za megawattogodzinę prądu. To podwyżka finalnej ceny prądu o jakieś 15-20%. Prąd z wiatraka czy fotowoltaiki dostarczony bezpośrednio do odbiorcy będzie dużo tańszy niż czarny prąd z sieci. Mała firma, zużycie 30 MWh miesięcznie przy nowej opłacie mocowej zapłaci ekstra co miesiąc 2300 zł, czyli jakby nie liczyć, rocznie 27 600 zł w piach, a takie większe, na przykład 200 MWh miesięcznie, 15 240 zł, czyli jakby nie liczyć, 183 tysiące złotych rocznie w piach. Fajnie, co nie? Podwyższanie podatków jest uzasadniane przez premiera trudnymi czasami, w których trzeba wspomóc przedsiębiorców. Rozumiem, że jak będzie koniunktura, to premier obniży podatki? Nie sądzę.
Po prostu każda okazja jest dobra, by wytrząść z Polaków złotówki. Polska jednak może być rajem podatkowym. Dla niektórych. Firmy uzyskujące dochody z tytułu dostawy towarów i usług lub budowy infrastruktury na rzecz sił zbrojnych USA będą zwolnione z podatku dochodowego. Kamila Gasiuk-Pihowicz w Radio Plus.
Nawet najbogatszych krajów unijnych nie stać na to, aby blokować budżet unijny w tym momencie, ale przede wszystkim też krajów unijnych nie stać i Polski na blokowanie odbudowy.
No tylko, że pani poseł, ale pani tak rzuciła te setki miliardów, ale to większość z tych pieniędzy w ramach Funduszu Odbudowy to jednak są pożyczki. To nie jest tak, że to są pieniądze, które...
O nie, panie redaktorze, tam są pieniądze podzielone praktycznie, są zyski bezzwrotne.
No tak, ale większość to pożyczki jednak.
Nie, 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 panie redaktorze, jest tak, że część z tych pieniędzy jest bezzwrotną pomocą, a część z tych pieniędzy jest rzeczywiście pożyczkami, ale dostępność do każdego rodzaju wsparcia finansowego.
No i w przypadku Polski większość, to zdanie jest prawdziwe, większość to pożyczka. No to zdanie jest prawdziwe.
Tak, panie redaktorze, większość to są pożyczki.
No właśnie.
Na koniec przedstawiam trzy najciekawsze tweety pana Janusza Piechocińskiego. Tesco zmienia sposób pakowania kurczaków. Sklepy Kaufland już bez żywego karpia. Podczas Black Friday średnie obniżki cen sięgnęły 3,4%. I to wszystko, co na dzisiaj dla Was przygotowałem. Jeśli w tym tygodniu natkniecie się na jakieś dziwne, śmieszne lub bulwersujące tweety, to jeśli chcecie, możecie udostępnić mi linki do tych tweetów na Twitterze, Facebooku lub w komentarzach pod tym nagraniem. Dajcie lajka, subskrybujcie, udostępniajcie na Facebooku i do zobaczenia wkrótce.